Witam na kanale Hobby Room kropka P L. Dzisiaj do naszego Lego City wjeżdża pingwinia furgonetka ze slushem w zestawie sześć zero trzy osiem cztery. Zobaczymy, jak ona się prezentuje. Food truck w formie pingwinka oraz sprzedawca w czapce pingwina. Zobaczmy, co się kryje w pudełku. Spójrzmy na naszą furgonetkę ze slushem. Od czego tu zacząć? Chyba od figurek. Mamy dziewczynkę z niebieskim slushem. Ma bardzo fajną koszulkę, na której mamy truskawkę i borówkę. Bardzo ciekawa fryzurka, trochę a la mm, Lea z Gwiezdnych Wojen. Krótkie nóżki. Nadruk z tyłu, bez rękawów. Z tyłu jest prześmieszna buzia. Z jednej strony, z jednej strony może być ziewająca, z drugiej strony może być yy, zszokowana od zimnego slushu. A tutaj szczery uśmiech. Drugą figurką w zestawie jest pan sprzedawca z czerwonym slushem, przebrany za pingwina, w koszulce reklamującej napoje. Mamy bardzo fajną główkę, znaczy czapę w formie pingwina. Z tyłu nie ma nadruku, nie ma drugiej buzi, a tutaj taki uśmiech. Furgonetka wygląda następująco. Z przodu mamy e, przód maski przypominający pingwinka z oczami. Mamy światło i kierunkowskazy, ale mamy także dzióbek.
Fajnym elementem są nasze drzwi, co jest nietypowe, bo nie jest to zbyt częste w pojazdach Lego. Ale mamy prześwit, co chwilowo jest standardem. Mamy przesuwne drzwi i szybkę przesuwną przy stanowisku sprzedażowym. No, jak to było w poprzednich zestawach podobnej klasy. Mamy pięknie oświetlone, przygotowane oświetlenie, czyli stopu i kierunkowskazy z tyłu. Bardzo proste mocowanie dla ozdoby. Ozdobą jest wielki slush. Mieliśmy marchewkę, loda. No to możemy mieć butelkę. Cała ta seria, powiedzmy, opiera się na podobnym mechanizmie otwieranych pomieszczenia. Mamy tutaj cztery smaki. Mamy niebieski i czerwony, tak jak są napoje, ale już mam zielony i różowy, którego już nie dostajemy. Mamy proste narzędzie, prosty, mamy prostą konstrukcję narzędzi do mm, dozowników, ale nie posiadamy ani pieniążków, ani kasy. W środku zestaw jest dosyć pusty. Plusem jest bardzo łatwo zdejmowany daszek. Z przodu mamy kierownicę i oparcie. Zestaw jest bardzo prosty. Mam wrażenie, im dalej w las te zestawy są upraszczane. Zaczęło się tak naprawdę od furgonetki z pizzą, później były i lód, i te ostatnio, ostatnio były warzywa z marchewką na dachu. Teraz mamy to. Jak dla mnie chyba schodzimy na coraz niższy pułap i coraz prostsze konstrukcje. Przy zachowaniu ceny. No, wolałbym, żeby Lego trzymało poziom, a nie tak obniżało go drastycznie. Nie jest to żaden must have. Jeśli mamy już inne e, pojazdy z jedzeniem, to może do kolekcji. Albo bardziej z powodu braku żadnego, więc można go przerobić na każdy inny, nawet na loda. Taki sobie zestaw. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!